Zdecydowanie na początek polecamy degażówki. I to degażówki z ilością zębów taką bezpieczną, czyli trzydzieści osiem, dlatego że wtedy ta odległość między ząbkami jest na tyle nieduża, że mamy pewność, iż klient nie zrobi krzywdy klientowi. Mamy w ofercie również nożyczki z piętnastoma ząbkami, ale to już trzeba mieć wiedzę, doświadczenie, jak się takimi nożyczkami posługiwać. Nóż stylizujący to jest super pomysł, jeżeli ktoś potrafi nim pracować. Nóż stylizujący, zwany potocznie chińskim, to jest mega opcja, jeżeli niekoniecznie chcesz inwestować w droższe degażówki, jeżeli chcesz się przekonać do Kasho, bo jest to faktycznie super argument, że jeżeli nóż stylizujący będzie ostry, to uwierzycie nam, że również nożyczki będą ostre. I jeżeli miałabym polecić degażówkę czy nóż stylizujący, to tak naprawdę musiałabym wiedzieć, jaki jest warsztat fryzjera.